Siema, to jest Kreko Marcin, to Warszawa Ursynów, a i Warszawa Ursynów i Ochota.
No. No.
O, to jest chyba konta są.
No.
Nie, to wesoło, taka jest jebana. Ale to pani kurwa, też uważać. Taka pani głupia, co widać. Taka pani jakaś chuje, to dalej było odwrót dlaczego.
Jaka zabawa?
Nie, w chuj w dupę. No tak są dziewiąte lat, kurwa, a jeby ty ludzi, kurwa niby. Nie mogę, pasa były.
No.
O.
Macie.
Ja pierdolę.
Otwieraj.
Tak, choćby tak, dzień dobry.
Ursynów.
Proszę. Ursynów, a co?
Dobra, Ursynów 2020.
Może.
To moje wszystkie samochody, nasze samochody.
Mhm.
Mój tata ma 20 samochodów.
A co? A chuj to.
Bo jest bogaty, zarabia 2 miliony.
<laughs> O, i trzeba kasę mamy.
A jego tata też zarabia 2 miliony.
Może.
I oni się znają.
Tak.
Tam Biedra.
Proszę. Co to nowe teraz? Nie, to jest stare i nowo.
Macie.
O, roku to budują. I babci tam teraz, tym już kurwa, ja tak synów, to jest jebane.
My jesteśmy właśnie u babci.
Tak, bo już koło Rosji było już.
No. No.
To Rosja sądziła tym polem. <laughs> Ha, kurwa sam.
Kto nienawidzi tego Putina, to dawajcie znać.
Bo debil, kurwa, dawaj na górę. Ja nie Putina.
Jak trzeba pójść na górę, to
Kurwa, o, tak to muszę budować coś tam idzie. Chuj w dupę ty czasami tymi. Może. I tak jest, jak debil. Dawaj na górę 100 tysięcy i dodaj do mojego konta.
mi też tak.
Może. Też kreka, też filmy.
No, bo coś mam kanał.
Super. To moje jest już.
No. Macie, to jest autobus.
Warszawa Ursynów. Pas drugi rok. Proszę, Warszawa jest jak piszę.
No.
O, proszę, już już.
Tam ja tam tu mieszkam naprzeciwko. On tu też i tam, on tam dalej, a my tu.
A ja tam dalej teraz. No, już cena piszę, już kamera stara.
No, no.
Chuj w dupę ty sami. Kijem masz, kijem szybko piszę. Idziesz kijem i już. Uważasz. Kurna, sami. Jak domu to domu wyjebać można. A na dach iść można, to cały już tu. Ja nie mogę na dach iść można? Na dach? Ale tu możesz wrzucić, może.
A byłeś kiedyś?
Nie, zero.
Nie byłem u nas.
Ja tam nie da coś robić taki. To jest teraz, halo. A poszedł dach, tu do pyta sobie, kurde. Ja film działem. Poszedł dach sobie poszło. Ja filmy były takie dobre. Ludzie. Proszę.
Macie.
Dobra, gdzie już? Dziesiąta? Nie, nie wiem.
Ja wiem, który.
To ta jest dziesiąta, idź jest.
Tu 8.
Nie 10.
8 tu.
Nie 10, które to 10. Jest 10. Jak jest. Jeden jest taka? Bardzo druga winda jest druga jest tu pas.
A, druga winda, proszę. Taka jest nowa. Idę windą nową?
To już było.
Nie, nowa to jest. Nie było tak jak teraz. Kurna.
Macie winda najnowsza.
Zobacz, windy są. Jakie są. Dobrze, to jest stara i nowsza. Jest taka. No, winda więcej to są chody, proszę, co do winda już czuję. No, on kłamią tymi windami to już tak uzna już kurwa nie było tak już. O, słyszysz się? Taka nowa winda. Pika.
Mój tata tu pracował w tym bloku.
Ach, jak tata się już.
On to budował.
Mój tata stary jest, mój też.
Ósme.
O kurwa, już nie wiem.
A i co, zero?
Tak. Idę coś taki kupię też.
No.
O, Maci, proszę.
Macie.
No, wina nowa, proszę, to ja, Maci.
Najlepsze. No ja też.
Kurna. O, ma stary telefon nowszy mam.
Ja mam 2020 presy.
Ha, jak ty jest, daty nie znasz telefony, to telefon stary jest już. Ja bo nowszy mam.
A10.
A dziewiątkę mam, dziewiątkę C9 mam, tę lepszą mam. No winda, taka jest, winda jest taka, super. I chyba 12 na 0. O jest, to jest to ten drugi blok ma. To drugi blok taka dziwka jest, je. <laughs> Ale tak już. Dobra, teraz. Nie, nie będzie, nie jest tutaj. Ej, uwaga, deszcz nie pada. Tutaj nie pada. To jest pytanie. No, to chuj. Super. Dobry.
Dobry.
Pada? O kurna.
A.
<laughs> Ja pierdolę, tak deszcz pada.
Widzimy?
Nie wiem, ja cały szlapki. Może narka?
Dobra.